W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Matko Boża, moja cudowna Mamo w niebie, wiem, że czuwasz nade mną każdego dnia, że kochasz mnie mimo moich błędów. Dziękuję Ci z całego serca za Twoją wyjątkową opiekę, za to, że zawsze czekasz na mnie z otwartymi ramionami. Tak bardzo Cię kocham i tak bardzo Ci ufam. Maryjo, błagam, nie pozwól mi cierpieć. Ty wiesz najlepiej, jakiego zagrożenia się boję, co napełnia moje serce lękiem, co nie pozwala mi spokojnie zasnąć. Zawierzam Tobie cały mój stres i strach. Oddaję Ci wszystkie moje destrukcyjne emocje, wiedząc, że Ty jedna jesteś w stanie zamienić je w coś naprawdę dobrego. Matko tak pełna miłosierdzia, proszę, ulituj się nade mną i pozwól mi żyć szczęśliwie, ze spokojem ducha. Zabierz mój duchowy i fizyczny ból. Naucz mnie nie zamartwiać się na zapas, cieszyć się z każdego dnia, z małych rzeczy, którymi w swej łaskawości obdarza mnie Pan Bóg. Pragnę trzymać Cię za rękę codziennie, wszystko czynić z myślą o Tobie. Ufam, że wtedy nie zagrozi mi nic złego. Maryjo, przyjmę wszystko, co przygotował dla mnie Ojciec w niebie. Wiem, że cokolwiek się stanie, dam radę, bo uratuje mnie Twoja miłość. Czuwaj nade mną, proszę. Dodawaj mi siły, odwagi i nadziei. Amen. Bóg zapłać za wspólną modlitwę. Jeśli chcesz modlić się częściej, subskrybuj kanał Modlitwa Codzienna. Szczęść Boże!